Pokażę Ci teraz coś bardzo ważnego. Jak odmierzać wielkość twarzy i dłoni w stosunku do siebie. Otóż każdy z nas ma dłoń wielkości od podbródka do mniej więcej dwóch trzecich połowy czoła. I teraz zobaczmy, czy to się zgadza. Przykładam moją rękę od nadgarstka do twarzy i gdzieś tu mi się kończy. Tak sobie sprawdzacie, gdy widzicie rękę na ikonie, na przykład na Hodigitrii, bierzecie, mierzycie sobie długość tej ręki i ustawiacie ją w stosunku do twarzy. Sprawdzacie, czy jest to w takiej proporcji. Jeśli tak, macie dobrze. Jeśli nie, no trzeba podpracować albo zmniejszyć e, głowę, albo powiększyć rękę, w zależności od sytuacji. O tym, jak poprawiać na ikonie takie błędy, o tym, jak je w ogóle zauważyć i widzieć, będziemy rozmawiać jutro na webinarze na temat proporcji ciała ludzkiego na ikonie o godzinie osiemnastej na YouTubie. Zapraszam Was serdecznie. Będzie można zadawać pytania. Do jutra. Pa, pa.